Witajcie, Marcin SP6MI, druga część krótkiej instrukcji, jak zalogować łączności podczas akcji dyplomowej z wykorzystaniem hamaward. Włosi wreszcie uruchomili serwer testowy dla naszej akcji. Po kliknięciu na nasz profil w zakładce Award List pojawiła się nowa pozycja naszej akcji dyplomowej. Po kliknięciu na nią przechodzimy do takiego widoku. On jest domyślny. I tak, tutaj mamy okno logowania, czyli możemy z tego poziomu normalnie logować łączności. Tutaj, gdybyście byli przypisani do więcej niż jednego znaku, mielibyście wybór, który znak w danym momencie aktywujecie. Domyślnie w tej akcji nie ma takich sytuacji. Tutaj na dole się pojawi lista aktywnych operatorów, którzy aktywują znaki okolicznościowe z zaznaczeniem, jaka emisja, jakie pasmo. Tutaj mamy bieżący log łączności i opcja uruchomienia UDP, który przyda się nam do łączności z programami logującymi. W momencie, kiedy chcemy stąd logować, to przykładowo w ten sposób pasmo 17 metrów. Niech będzie SSB, łączność. Stacja się pojawiła, zalogowana i od razu pojawiła mi się jako aktywni operatorzy, aktywny znak w akcji dyplomowej. To bardzo nam ułatwia odnajdywanie się, czy dane pasmo daną emisją już jest zajęte dla naszego znaku przez innego aktywatora. Jeżeli uruchomimy UDP, pojawi nam się taki widok. I teraz tak, jeżeli stacja będzie źle skonfigurowana, znaczy znak będzie źle skonfigurowany i spróbujemy zalogować łączność, pojawi nam się komunikat, że znak, którego używamy, jest niepoprawny, nie możemy przy jego pomocy logować łączności. Ta łączność się tutaj pojawi na liście danych przesłanych przez protokół UDP, natomiast nie pojawi się w logu. W przypadku, kiedy mamy poprawnie skonfigurowaną stację, tak jak tutaj SO100 IARU dla mojego przypadku, i wpiszemy sobie tą stację na 3L. Niech będzie. Ona zostanie automatycznie zalogowana i tutaj się pojawimy. Zauważcie, że jak przy logowaniu wcześniej testowej stacji K3LR byłem na 17 metrach SSB, teraz pojawiłem się na 30 metrach CW i automatycznie tutaj na tym pasku z informacją, kto jaki znak aktywuje, też zostało to zaktualizowane.